Ta wygodna droga prowadzi na północ Dominikany na przepiękny półwysep Samana. Zwana jest Autopista Juan Pablo Segundo, czyli autostrada Jana Pawła drugiego. W poprzednim filmie pokazałam Wam, jak pływamy z wielorybami, co tam tańczymy oraz najpiękniejsze plaże i jakie pyszności można na nich zjeść. Teraz zabiorę Was do wodospadów i na wysepki Los Haitises. Wycieczka do wodospadu El Limon, Salto El Limon, odbywa się na koniach, wierzchem. Można oczywiście też iść piechotą, no ale taka właśnie tradycja, że jedziemy konno. Co prawda niektórzy, na przykład instruktorzy jeździectwa, jak tu obecny Przemo, to niezwykle cierpią, <laughs> że ich konia prowadzi jakaś pani w kroksach i po-, chce pomóc im zsiadać, ale musimy zrozumieć, dla tych ludzi to jest jedyne źródło utrzymania, te napiwki, które im dajemy. Na przykład mój przewodnik, tu obecny, no mówił, że ma dwanaście lat i w ten sposób zarabia na życie. Jak się zorientowaliśmy, to głównie są Haitańczycy, którzy są tutaj no, trochę nielegalnie, nie mają innej pracy. Każdy może pojechać na taką wycieczkę. Nie jest trudno w ogóle. Bardzo dużo osób w naszej grupie było pierwszy raz na koniu. Wodospad ma pięćdziesiąt dwa metry, El Limon, limonka. Dlaczego? No bo te skały mają taki limonkowy kolor, można tam się kąpać. Bywa tam sporo Polaków prawdopodobnie, gdyż lokalni ludzie znają nawet podstawowe słowa po polsku.
Tanio i na Biedronce. Dobra cena.
Płyniemy w rejs, tym razem do wysepek Los Haitises. To Park Narodowy Los Haitises. Płynęliśmy pół godziny przez Zatokę Samana i wpływamy w świat lasów namorzynowych, czyli mangrowców. Mają takie specyficzne korzenie, które wystają ponad wodę i przystosowały się do życia w wodzie słonej, czyli woda słona nie zabija tych roślin tak jak wszystkie inne. Dzięki temu mogą chronić się tam małe rybki przed drapieżnikami, jest tam też dużo ptaków, krabiki widzieliśmy, małpy, nietoperze nie widzieliśmy. No w ogóle na, w parku Los Haitises jest sporo roślin, na przykład tu orchideę oglądamy i ponad sto gatunków ptaków, chociażby fregaty, te, które wabią partnerki czerwonymi workami, także pelikany i czaple. O, tutaj widzimy taką czapelkę po prawej stronie.
Wpływamy do jaskiń. Są to skały wapienne, mają bardzo dużo jaskiń i mieszkali tam Sibonejowie, potem Tainowie, takie plemiona. I właśnie wiemy o Tainach bardzo dużo z malunków, które zostawili w jaskiniach. Cała kronika, ponad dziewięćset rysunków. I właściwie im za-, zawdzięczamy nazwę Haitises, czyli Haiti, bo Haiti to są góry, wzgórza języku Tainów. No, także nazywane są te ziemie Tierra de Coco, czyli ziemia kokosów, ponieważ jest tutaj bardzo dużo palm kokosowych. To najpiękniejsza ziemia, jaką ujrzały ludzkie oczy, powiedział Kolumb, który przypłynął tutaj w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku, a już plątał się po Karaibach jakieś trzy miesiące. Ja też tak uważam i zapraszam.